Witajcie kochani, kończy się 2020 rok, taki zupełnie inny niż wszystkie pozostałe wcześniejsze lata. Ja jestem w tej chwili w naszych górach, w Tatrach, w okolicach Białki, Zakopanego, Bukowiny Tatrzańskiej. Zapraszam wszystkich, którzy chcą przejść się po tych okolicach wspólnie ze mną, żebyście pooglądali troszkę widoczków, a później podsumujemy sobie ten odchodzący już rok.
Kończy się 2020 rok, czas na podsumowanie. Przyjrzyjmy się wszystkim sferom naszego życia, o których kiedyś rozmawialiśmy. Pamiętacie, mówiliśmy o tym, że w życiu mamy różne sfery i nie jest to tylko praca. To jest też rodzina, to jest społeczność, to są finanse, to jest pomoc innym ludziom. Każdy może sobie tutaj wyszczególnić swoje sfery, w których powinien podsumować ten rok. Ja na przykład zapisuję sobie wszystko to, co miałam osiągnąć w danej sferze, po to, żeby później sprawdzić, czy rzeczywiście coś w tym kierunku robiłam. Oczywiście nie wszystko udało się osiągnąć, niektórych rzeczy w ogóle nie zaczęłam nawet robić, ale jest to dobry moment na to, żeby w tej chwili podsumować ten mijający rok, co udało się zrobić. Był taki moment na przykład, że nic w sferze społeczność nie udawało mi się zrobić. Nie miałam żadnych pomysłów, nie wiedziałam, co zrobić. W tym roku mnóstwo pomysłów i mnóstwo realizacji w tej sferze było. Także jeżeli sobie zaplanujemy, i do tego bardzo Was zachęcam, żeby usiąść i zaplanować ten przyszły rok, zaprojektować swoje życie. Były takie podcasty, ci, którzy chcą posłuchać, to i na YouTubie, i na Spotify znajdziecie moje podcasty Zaprojektuj swoje życie. Tam krok po kroku wyjaśniam, jak to robię. I ci, którzy chcą skorzystać, zapraszam do tego, żeby sobie zapisywać to wszystko. Zapisujcie sobie to, co chcecie osiągnąć w sferze życia rodzinnego, w sferze pracy, w sferze społecznej, duchowej, we wszystkich innych, które zaplanujecie na ten rok. Teraz jest moment na planowanie, na wyznaczanie celów, na wyciąganie też wniosków z zeszłego roku. A jeśli chodzi o mnie i o nasze wspólne spotkania na YouTubie, czy na Facebooku, na Instagramie, to planuję serię już, która się zacznie już 4 stycznia, czyli w najbliższy poniedziałek po Nowym Roku. To będzie seria Legendy Polskiej. Zaczynam od legend góralskich, no bo jestem w górach i tak mi właśnie przyszło do głowy, że warto by było poznać te legendy. Niektóre oczywiście znacie, niektóre dopiero będziecie poznawali, tak jak ja, wcześniej ich nie słyszałam, ale z legend można mnóstwo wyciągnąć wniosków dla siebie i zrewidować swoje postępowanie dzięki nim. Mam też plan na projekt, który myślę, że jeszcze w styczniu zdążę uruchomić. To będzie projekt Wdzięczność, żeby uczyć się być wdzięcznym, bo to naprawdę daje bardzo dużo szczęścia. Także to są najbliższe moje plany na najbliższe tygodnie, konkretnie w tej sferze.
Teraz też będę siadała nad tym, żeby zaplanować wszystkie inne sfery, do czego bardzo Was zachęcam i życzę wspaniałego, szczęśliwego nowego roku.